O, mam, dobra, żyję.
W którym miejscu?
Okej, jestem.
Jesteś?
Mhm. Czemu to już otworzyłem X D? Tu nie ma więcej chestów? Aha. X D.
Poszukaj sobie.
A tu jest, okej, dobra, dobra. No ja wiadomo, już ktoś leci, tylko nie do mnie. Okej. Ja mam dużo szkła, okej.
Nie wiem, najgorzej. Ty masz sąsiada jakiegoś?
Nie, ja nie mam.
Lepsza.
Ja? Sąsiada mam?
Tak, czy masz sąsiada?
Nie. Chyba nie. Nie no, na pewno mam. Nie wiem. X D. Asymery.
Nie wiem.
Rozpoczęło się pomniejszanie świata X D. Aha, dobra, okej. Ogar, ogar. Nie mam sąsiada, okej. Chyba że mam. Nie mam sąsiada.
Nie no, masz mnie.
A ciebie? No tak. Się nie podoba. Zajedziesz mi pewnie gdzieś <laughs> zaraz od pleców. Kiedy ja nawet nie będę wiedział.
Nie wiem, gdzie jest. Oni mają środek.
O, i water bucket mam. O, to mi się podoba.
Oni mają środek tam ci gracze. A na środku są diaksy i
No. Ja się podbudowałem do mojego sąsiada ogólnie. Wiem, że gramy solo, więc tak jakby Blanka solo. Może nie będę robił lepiej speed bridge'a, choć w sumie mogę zrobić. Okej, yes. Pyk, pyk. I skrzyneczka. O, nie, słabo. Trochę, ale dobra. Ale ja mam lagi takie, dlaczego tak? Hmm. Może dlatego, że mam program odpalony.
Ja się ostrzegam cię.
O ty. O kurczę.
Sojusz? Sojusz na tego, sojusz na tego, chodź tu. Przeskocz tu.
Dobra.
Przeskocz tu.
O chłopie.
A, wyeliminował mnie.
A mnie też. Ja nie mogę, no i co? Kij. Kijowo.
A dawaj, na, a, zagraj ponownie na trzy, cztery.
Czekaj, nie kliknąłem. Dobra.
Dawaj, zagraj ponownie, jesteś? Nie macie.
No to kliknij w tym samym... Dobra, czekaj, bo ja nie kliknąłem nawet.
Czemu?
No już, masz.
Ale nie duo, tylko solo, nie?
No wiem.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery i ry.
Czemu dopiero teraz przyniosł X D?
Jest tam.
Jesteśmy. Nie. Nie jesteśmy.
Nie. No ty dołączyłeś do duo.
Jak dołączyłem do duek, dołączyłem do solo. Przecież wiem, gdzie klikam.
No to teraz dołącz, to będziemy razem na losową mapę.
Dobra. Trzy, cztery.
O, teraz.
O, teraz będzie, no.
A nie no, przedtem widziałem cię akurat, gdzie poszłeś i gdzie klikłeś.
Skąd ty wiedziałeś to? No bo ja tam myślałem, że to jest solo. Nie ogarniam.
Widzę cię.
No czemu my zawsze sąsiadami jesteśmy?
Co?
Ja nie mogę.
Nie wiem, ale willa. Hm.
Mm, no.
Coś tam ma inną jeszcze. Dźwig, ja chcę na dźwig. Ja chcę na dźwig.
O, trzy. Ej, ja też chcę na dźwig. A to nie jest wyspa, to jest środek chyba, tak. Początek środka. O, wbiła ta sama.
Ja, za, ja sprawdzę każdy, sprawdzę każdy zakamarek tej willi.
Dra.
Siemka, pozdrawiam.
<laughs> Musisz czytać. X D. Okej, dobra, ludzie wbijają.
Nice, cztery.
Spoczko.
Sześć osób.
Nie jest źle, nie jest źle.
Sześć osób, git jest.
Co?
Sześć osób, git jest.
Okej. Czyli połowa.
Ja mam sąsiada. Masz sąsiada?
Ja?
Tak.
Nie, chyba. Właśnie nie wiem, tam jest jedna, tam. Nie, dobra, nie ogarniam.
Ja znowu jestem na środku.
Dobra, nie ogarniam.
Ja znowu jestem na środku.
cztery minuty i trzydzieści. Ty masz tak blisko środek, co jest?
To masz tak samo.
No ja mam trochę dalej.
Cztery minuty, o Boże.
<laughs> Ej, te latające klocki, co jest? To, to jest spoko. Ktoś wyszedł, dlaczego? Nie wychodźcie, proszę. No to se poczekamy. Tak szczerze. Poczekamy sobie, nie? Troszeczkę. Dzisiaj. No.
No.
Poczekamy sobie.
Nauczy nas to cierpliwości.
Ja nie mogę. Czemu cztery? X D, no dołączcie, proszę.
Tak.
Tak, pak.
I Sonic nadal gra, co jest?
Niech se gra. O, pięć, proszę. Jest! I cztery, ja nie mogę. trzy minuty i dwadzieścia, proszę. To jest cierpliwości nie wiem ile. No czekamy, czekamy, no. Hmm. Czekamy, czekamy, czekamy.
Czekamy, czekamy, jeszcze raz czekamy. Nie, no nie mogę z tego.
Szczerze to ja też.
O, brawo, dołączyła kolejna osoba. O, dołączyła kolejna.
O! Akurat tyle było X D. Jak coś to mamy, nie mamy soja, nie? Jak coś pomiędzy X Niko. Ja nie mogę.
Mamy... Ej, mamy sojusz? Zawiązujemy sojusz, czy nie?
Nie.
Nie?
Chyba że na kogoś. To okej.
Chyba... No dobra, chyba, że na kogo.
Ale pomiędzy sobą to dajmy, że nie. Okej. Żeby było może bardziej sprawiedliwie, czy coś. No, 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 coś w tym stylu dajmy.
Dobra, dobra.
Dobrze. Dwie minutki.
Ja... Dobra, minutka, minutka.
Dwie.
Wiem, bez kapy.
Ja, ile można w tym kloszu czekać?
Bez kapy daliby ciekawe lobby. Na przykład kolorowy też szkoły dali.
O no. W tych kloszach trzeba czekać ponad dużo czasu, jak, jak oni dołączą dopiero. Can you ski forest dance, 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 easy forest dance, dance.
Dobra, już prawie minuta. Ja pierdzielę, nie mogę.
Ile tu trzeba czekać?
Ile się na skapie? Ile tu trzeba czekać?
W tych kloszach pozamykani jak takie kury na pastwisku. Sobie mogą pobiegać przynajmniej, a my zamknięci w tych kloszach przez tyle czasu.
Bez kap.
Kto coś napisał na czacie. Dobra, jest minuta! pięćdziesiąt dziewięć sekund. Dobra, zaraz zaczynamy. Jezu, się jaram jak dziecko, a w sumie my tyle czekamy. No my, ej, my na serio długo czekamy. My, my mniej gramy, a więcej czekamy. Co jest? Coś tu mi się nie podoba.
Mi też się nie podoba.
Przepraszam. Noob cztery. Kadeusz Gaming, a myślałem, że to ty. <laughs> Nie jesteś.
Co, co, co on tam pisze?
Jakiś syf, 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 teraz napisał G L. Dobra! Ej, my już zaczynamy. Grę za niedługo.
O, jest dwadzieścia, dobra.
O, dwadzieścia sekund.
Gramy, widzowie.
Wreszcie. Wreszcie.
Gramy.
A ty nagrywasz?
Nie.
T N T, T N T, T N T.
Tak se mówię. Czemu gość napisał T N T X D? W końcu, uff. Ale to, ale to są jakoś mocno tych chestów nie poukrywali, tak szczerze.
No to spoko.
Co jest, jak otworzyłem, to się wszystko rozwaliło. Co jest? Nie wiem, czy tak powinno być. Dobra, mam jakieś itemki. Tak.
Zaraz zgarniam itemy ze środka.
A jeszcze u góry są? Może u góry są? Nie, u góry chyba już nie ma. Nie, u góry już nie ma. I u góry jest stanowisko będzie gamingowe. Ale ja mam dużo tych jajek. Ja nie mogę.
Włączam?
Mm, jajek tego. Tych jajek, wiesz.
Mogę się sobie...
Ja może Speed Bridge'a zrobię. Tak, żeby się... No i S, dobudowa jest na środek. osiemdziesiąt dziewięć. No wszystkie skrzynki chłop musiał już obczaić. O!
No ja już jestem dawno w środku. A sojusz, sojusz, dawaj sojusz.
Wiem, że jesteś. Czy my mówiliśmy sojusz? A napiszcie, napiszcie, napiszcie widzowie. No tak mi się mówi jakoś. Napiszcie widzowie. Mm, okej.
Czemu nie mogę go hitać?
Kogo? Jezu, ale się przestraszyłem przez ciebie. <laughs>
No, to jest zbugowane jakieś.
Kogo nie możesz hitać?
Bo fajerka mu się nagle po dwóch hitach włącza, nie? Bo ja mam miecz z fajerką, nie?
Egg. Egg. A chłopa tymi egami.
No to po, powinno go za pierwszym hitem. Powinno go za pierwszym hitem po prostu.
O chłopie. Dawaj na niego. Czemu na mnie wszyscy lecą? Ja nie mogę. Co ja jestem jakiś nie wiem kto.
Nie no, to jest bez... Dobra, trzy, cztery.
Aha, bo już gram X D.
Dobra, spoko.
Ej, dołączyłeś do mnie, dobra. Jezu, błagam, teraz trochę szybciej chociaż. Czemu tam,
O, nie jesteśmy w końcu obok siebie, nie? Jest fair play, tak jakby.
czemu tam ten gościu jest na wolności? X D.
On ma, on sobie pewnie kupił jakąś rangę, coś w tym stylu.
Odbiera rangę. Koks. Pewnie kupię rangę Koks przez stronę za sto osiemdziesiąt złotych. Pozdrawiam.
Serio, ona, ona kosztuje sto osiemdziesiąt?
No kiedyś kosztowała sto osiemdziesiąt. Nawet teraz może więcej.
Nie,
Kiedyś sto osiemdziesiąt złotych ranga, ranga Koks.
to, to,
No ale wiesz, to nawet jak wchodzisz na serwer, to nawet wszystkim graczom pokazuje, nie?
to się nie opłaca.
Hm. Czy to jest takie flexowanie się?
Mm, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Jeszcze to się nie opłaca.
<laughs> No oczywiście, że, że tak. Że się nie opłaca. Już za sto osiemdziesiąt złotych bym sobie kupił nową myszkę i do tego jeszcze lampę na mnie. Ponad. Jeszcze by mi zostało.
Dobra, nie no, nie mam. Nie wiem.
Też ja.
Ja tak szczerze, ja po tej rundzie idę chyba zagrać sobie gdzieś indziej.
Ja też, bo to już nudne.
Bez kapa.
Ja nie wiem, może coś nagram z Bedrocka, nie wiem. Dobra, dwie minuty, dosłownie odliczam dwie minuty i... I dwie minuty i dwadzieścia sekund i jak wtedy się arena nie zacznie, to wychodzę.
No ja też.
Mamy obok time. Zobaczymy. Jak się rozpocznie. Jest jeszcze powiadomienie ze Snapa. Oczywiście kto? Marysia. Bo kto inny? O! No.
O, dołączają, dołączają.
W miarę, w miarę. Czas. czterdzieści, trzydzieści, czterdzieści sekund. Zobaczymy, zobaczymy. Gościu siema. A też siemka. Tego. Tego z grubej rury siemka i tyle, nie? <laughs> Co tam jest? A tam jest zejście w dół, bo tak się ciekawiłem, co tam jest. Dobra, minuta. Już jest. Ja nie mogę. Ile to ma trwać?
Bez kitu.
Jakby ludzie szybciej dołączali, to by było spoko. osiem już jest dobre. Może to się zacznie. W sumie.
Może kiedyś.
Na pewno przez ten czas, co daliśmy, to na pewno nie. Też czuję. O! Ej, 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 czekaj, czekaj, czekaj.
sześćdziesiąt sekund, dobra.
Kurczę.
Dobra, jest git, jest git, jest git.
Tu mnie zdziwili.
Ej, obok ciebie też są dużo graczy?
Czekaj, tu są po jednej stronie jest dwójka, po dwóch nie ma, więc okej.
Ja, ale farciarz, nie? Ja mam po wszystkich stronach.
Okay. No tak, bo tak się ułożyło niestety. Dobrze, dobrze, pozdrawiam.
Ja w tej, ja w tej rundzie nie gram już tak agresywnie i przede wszystkim nie gram na miecz z fajerką.
Pozdrawiam. Tak, gramy spokojnie, e, dzięki i ogólnie gramy spokojnie, nie? Spokojnie, spokojnie. Dobra.
Dobra.